Witajcie, z tej strony Crazy Cat, a to jest wyzwanie smaków życia. Dzisiejszą bohaterką o dziwo nie jest ani Darling, ani Osman, ani nawet jego matka. Dzisiejszą bohaterką zostanie Hatice i to nie bez przyczyny. Jeśli patrzyliście na wcześniejszą cutscenkę, no to tam się pewne rzeczy wydarzały, więc pomyślałam, że jako że mi się nie udało nagrać tego odcinka z zimowej fiesty, no to chociaż ten sylwestrowy nagram. I dlatego wybrałam właśnie jako główną bohaterkę Hatice, gdyż poniekąd się z nią pożegnamy, ale tak nie do końca. Zwłaszcza, że mam wobec niej takie pewne plany, więc zaraz tutaj przejdziemy do rozgrywki. Natomiast w dzisiejszym odcinku oczywiście robimy taki sylwester, nieco połączony ze świętami, ale przy okazji coś jeszcze się wydarzy, zatem zapraszam Was do rozgrywki. I jak możecie zauważyć, tutaj nasza Hatice jest ubrana dość elegancko, ale nie tylko ona w sumie. Jak uda mi się tutaj przejść. Wszystkie panie ubrały się w kolor czerwony, który będzie tutaj jakby motywem przewodnim, natomiast nasza Darling, ona jest już bodajże chyba w drugim trymestrze ciąży, bo za 8 godzin będzie już trzeci, więc niedługo urodzi. Natomiast tutaj, jak możecie zauważyć, postawiłam takie świąteczne elementy. W ogóle możemy coś tu dodać? Aha, zapalić lampki na choince. Nie możemy za bardzo dodać prezentów. Trochę to dziwne, że nie można w Sylwestra dodać. I że w ogóle tylko Hatice ma. Teraz zobaczę, kto tu jeszcze ma. Dziwne, Hatice tylko ona nie ma, widzę. Chociaż nie, Osman też nie ma właśnie tych związanych ze świętami. Więc ja bym chciała tak, przygotować coś do jedzenia i na tą chwilę chciałabym, żeby tutaj gotowała właśnie nam Hatice. Więc tak, zaczniemy od jakichś wypieków pewnie. I może ciasta i serniki zaraz sobie obczaję. To tu mamy strucla bożonarodzeniowa. Potrzebujemy piąty ten poziom, więc odpada. Czy my to zrobimy, ale może nam trochę tutaj Gliceriusz pomoże, bo on ma Takie dość lekkie ręce do robienia ciast. Natomiast ja bym chciała, żebyś ty może przyrządziła w takim razie wystawny posiłek i myślę, że kolacja z rybą. Znaczy to nie będzie raczej kolacja, ale wiecie. Natomiast ty byś chciał tutaj wypieki, ciasta i serniki. I to tobie damy tą struclę bożonarodzeniową. Co prawda po świętach mamy akurat, ale jak wyszło tak tego, więc pomyślałam, że czemu by nie. No, pauzuj się. Natomiast co nie możesz dojść? Przecież... Dobra, ja cię jakoś ogarnę zaraz, bo przecież powinieneś tutaj móc zrobić. Macie dwa piekarniki. A, nie macie dwóch piekarników, dobra. Tobie dałam. Ja może jeszcze w takim razie dodam im tutaj na szybko. Oczywiście, kurczę, komputer postanowił się trochę zafiksować, ale dobra. Gdzie tu by można to dodać? Tak, żeby nie przeszkadzało, może tutaj dodam. Chcę zduplikować, chłopie. Oj, oj. To może to skasuję i tu dodamy. O, ostatni odcinek z Hatice już kombinuję gra, jak tu się zbagować, więc jeszcze raz klikamy na naszego przyjaciela. I to miały być ciasta i serniki. I zaraz jedziemy do tej strucli. Strucla bożonarodzeniowa. Teraz będziesz mógł na pewno. No, odbaguj się. Ale czemu nie możesz dojść? Czemu nie możesz dojść, chłopie? Nawet nie jesteście w grupie. Oj, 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 a chciałam tak ładnie, kurczę, zrobić im świąteczny nastrój, ale widzę, że tutaj coś się nie udało. W sumie tu też powinien przejść, ale no dobra. Na razie niech powiedzmy nasza Hatice tutaj ogarnia. Ja bym, kurczę, może to przesunęła. Ale widzę, że tego nie przesunę tak łatwo. A niedługo i tak tutaj pewne rzeczy się zmienią. No, ona osiągnęła przynajmniej drugi poziom gotowania. Wiecie, a tam też chyba mam... Aha, no dobra, czyli to mogę usunąć. Momencik, chciałabym... A Osman, ty gdzie idziesz? Kochaniutki. A, ty postanowiłeś nakryć do stołu. No, grzecznie mi tutaj nakrywaj. Bo jakie ty nakrycie sobie wybrałeś? Czerwone, no trochę mi nie pasuje kolorystycznie. Myślę, że mogłaby lubić gotowanie. Co prawda jako partnerka swojego przyszłego męża, to raczej nie wiem, czy by aż tak gotować chętnie. Natomiast ja bym poprosiła cię jednak, żebyś mógłbyś to posprzątać, bo ja trochę inne chcę nakrycie tutaj zastosować. Więc to kolorystycznie mi jako tako nie pasuje. Więc to tutaj Osman sobie zmienić. Jak widzicie, dodałam mu w ogóle zarost. Więc tak, nakrycie może trójkąty niech będzie.
Nie pamiętam jakiego jest koloru, więc ryzykuję trochę. O, to już bardziej mi pasuje, bo widzicie, tu jest takie zielone, żółte, więc jest ok. I od razu może jakiś... Momencik, ja tu muszę sobie kliknąć na spokojnie. A to jest... Są piwa. To może było w innym tym. Niestandardowe. Nie, to nie było to. To było coś, że można było kupić. A może to było tu? Chyba tutaj. Kup butelkę chyba. To było to. I tylko sobie zaraz zobaczę, co by tutaj można wziąć. Ja myślę, że weźmiemy szampan, ten Brut Złota Edycja. No trochę nas to będzie kosztowało, ale czego się nie robi na Sylwestra. I na pewno już to chowamy do lodówki. Więc ty myślę, że tutaj byś poszła się ogrzać. Natomiast ty, Gliceriusz, mi tutaj wejdziesz. Natomiast twoja żona by się mogła tutaj zdrzemnąć chwilkę. Ja myślę, że on by się chciał jednak zająć gotowaniem. Ona sobie odpocznie chwilkę. Więc tak, jego wysyłamy do kuchni, żeby mógł spokojnie. Przy okazji kot, ty się też może zdrzemnij. Natomiast tobie co tutaj? A co tutaj za plamy powstały? Ja nie wiem, czy ja jej nie wezmę do lekarza. Ona się tak dziwnie niby czuje, więc myślę, że skorzystamy i pójdziemy do lekarza. Króliczek może trochę później. I tak, na pewno byśmy chcieli skorzystać i pójść do lekarza, bo wiecie, ona jest w ciąży, więc wszystko może się wydarzyć. Tak, idź do ginekologa. No, to się co prawda przybrała, ale to akurat mniej ważne. Ty już mi zaszłeś? O nie, nie. Żadne tam rozmowy. Podejdź jeszcze tutaj. I teraz chciałabym właśnie tą struclę. Mam nadzieję, że teraz to się powiedzie nam, bo bym chciała jakieś ciasto tutaj zrobić. Może jeszcze oprócz tego zrobimy coś jeszcze. Takich rzeczy, powiedzmy, które mogłyby być zrobione. Teraz powinieneś móc to zrobić. Nie wiem, czemu dałam w ogóle dwie tutaj, dwie takie same praktycznie. Więc to może też skasuję, bo być może przeprowadzę kogoś tutaj. Więc przy okazji jeszcze może, Gliceriusz, jak ty jesteś tutaj najbardziej uzdolniony, to może jeszcze zrób coś takiego...
No właśnie, tak się zastanawiam, co tu zrobić. Może na obiad? Może jakaś zupa? Tak myślę o barszczu. Tak, jest barszcz, więc możemy zrobić barszcz. Natomiast przy okazji ty, Osman, myślę, że powinieneś się czym innym zająć, ale może formalnie ty za 3 dni masz zajęcia. Tutaj nie ma żadnych zajęć, które by były wcześniej. Więc ja bym chciała, żebyś ty może tutaj zadania na kurs, ucz się historycznej perspektywy. Wiecie, no skorzystaj, nie żadne tam granie ani trollowanie. Natomiast ty, czy nie pasuje mi jednak ta sukienka, bo niby jest fajna, taka ładna, ale no wygląda trochę creepy teraz. Więc chyba jej przywrócę ten strój, powiedzmy, co miała na kascence, bo znowu czarna też do niej nie pasuje. Więc tak, tu ci na razie zmienimy. Najwyżej potem jeszcze jej zmienimy. Natomiast ty byś chciała w sumie może poćwiczyć? Nie, poćwiczyć raczej nie. Ja bym chciała się tutaj przejść i... Nie, tutaj też nie ma nic do roboty. Myślałam, że coś będzie tu do roboty. W sumie zobaczyłabym, czy coś jest w okolicy. Kogo tutaj mamy? Kogoś tutaj mamy, ale to jest Thorn. Okej, to akurat nas nie bardzo interesuje. Patrzę, czy ktoś tu w okolicy sobie chodzi, ale też nie bardzo. Myślałam, że może ktoś tutaj sobie pochodzi w okolicy ciekawy, ale może w takim razie... Tak patrzę, kurczę, czy coś jest tutaj ciekawego. Na pewno nie będziemy pływać, ale w sumie mogliśmy by się wybrać tutaj. Tego nie pomyślałam, że przecież możemy tutaj sobie podejść. Więc tutaj sobie nam Hatice przybiegnie. Tymczasem Gliceriusz właśnie będzie robił jedzenie. O, widzę, już strusa jest gotowa. Butelkę też schowamy na wszelki wypadek. Jeszcze może być coś, powiedzmy, właśnie coś takiego, co by może zobaczę, co jest w innych wypiekach. I może jeszcze ten pudding z zimowa fiesta. Przy okazji jeszcze zobaczę to u Hatice, bo widzę, że wróciła. Momencik, ja sobie tylko na chwilę zatrzymam. I jak możecie zauważyć, przeszliśmy Sylwestra dość szybko w Simsach. Już mamy nawet wiosnę swego rodzaju. No, zaraz zobaczę. Tak, pierwszy dzień wiosny w sumie. No, tutaj jeszcze przytulaski jakiekolwiek. Właśnie, Darling, jak się tam czujesz? Bo z tego co kojarzę, to A zachcianka zdrowotna i poród za. No dobra, to mamy już w miarę zrobione. Ja tutaj sobie przełożę. Myślę, że ty w sumie mogłabyś tutaj posprzątać. Jeszcze to sprzątnij. To akurat może zostawimy, w sensie na później. Tu myślę, że Osman ci pomoże. Odłóż, odłóż. Tutaj strucel też odłożymy i to odłożymy. Natomiast Hatice, jak mówiłam, Hatice będzie chciała wyjechać, więc ja bym chciała, żeby ona tutaj podeszła na momencik, bo mam pewne plany. Natomiast naszego tutaj Glicerusza i jego małżonkę wyślę do spania. Tak, wyślemy ich do spania. Kota zaraz też ogarnę tu trochę. Ty idź sobie śpi. Zaraz zobaczę, czy coś tu jeszcze muszę ogarnąć. Ty miałaś mi tu wyjść, kobitko. Podejdź tutaj. Ja bym chciała zadzwonić po naszego faceta. Jeśli mi się to powiedzie. Co prawda inaczej to planuję fabularnie, ale wiecie, chcę to zrobić. O, tutaj niech sobie stanie. I zadzwonimy po Brenta. Może podejść tutaj bliżej jeszcze. Ciekawe, czy będzie mógł podejść, czy nie, bo jak nie, to akurat to nie jest problem. A, śpi, no dobra. W takim razie ja tutaj sobie ustawię, więc myślę, że możemy za tym zakończyć odcinek. I na tym jakże świątecznym nastroju kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się on spodobał, że zostawicie łapkę w górę i suba, lub chociaż łapkę w górę. Natomiast ja Was zapraszam na krótką cutscenkę pożegnalną z naszą Hatice. Zatem pa pa!
I feel lonely by your side in the middle of the night. I feel lonely by your side in the middle of the night. I'm standing in the dark. I'm listening to you, and all I feel is love. Aggressive vibes consuming me. I'm falling just for you. It's all I get, it's all I get, it's all I get.
It's all I get, it's all I get, so consume me. Consume me. I feel you're broken inside. Your mind is consuming me. Just go, just go, just go. Leave me alone inside. Stop, stop, stop. I think I drown myself. I feel lonely by your side in the middle of the night. I feel lonely by your side in the middle of the night. I feel lonely by your side in the middle of the night. I feel lonely by your side in the middle of the night. I'm standing in the dark. I'm listening to you, and all I feel is love. Aggressive vibes consuming me. I'm falling just for you. It's all I get, it's all I get, it's all I get, it's all I get, it's all I get. So consume me.
Consume me. I feel you broken inside. Your mind is consuming me. Just go, just go, just go. Leave me alone inside. Stuck, stuck, stuck. I think I drown myself.